Chciałem Państwu pokazać, jak przygotowuje się dosyć prostą potrawę. Będzie to łosoś zapiekany w cieście francuskim, podanym na pieczarkach w śmietanie, aromatyzowanym oliwą truflową i całość podane z bukietem fantazyjnych warzyw, z aksamitnym sosem żurawinowym. Zaczniemy, kochani, od tego, że podsmażymy sobie na masełeczku cebulkę pokrojoną w drobną kosteczkę. Okay. Od razu możemy dołożyć pieczareczki i na chwilkę przestajemy się tym interesować. W międzyczasie doprawimy sobie łososia, którego prędzej pokroiliśmy w kosteczkę. Łosoś oczyszczony jest ze wszystkich ości i oczywiście skóry. Musimy go przyprawić. Przyprawimy go odrobiną soli, odrobiną pieprzu, sokiem z cytryny. Duże miejsce mam, bo wyciskaliśmy około 10 cytryn przed chwilą. Wszystko mieszamy, a mówiąc żargonem kucharskim, tablerujemy razem z koperkiem i odstawiamy na boczek, żeby nam mięsko trochę skruszało. W międzyczasie mamy już rozwałkowane ciasto francuskie. Naszym specjalnym kołem tniemy równe prostokąty i za chwileczkę będziemy nadziewać nasze ciasto francuskie rybką. Pieczarki nam się pięknie prażą. Ok, możemy przystąpić do nakładania naszej rybki. Ciasto pocięte. Układamy na środku rybkę. Trzeba pamiętać, że ciasto musi być bardzo dobrze schłodzone i ryba też powinna być bardzo dobrze schłodzona, bo szanowni Państwo, ciasto francuskie rozpuszcza się, kiedy nakładamy na nie produkty gorące. Jeden róg, drugi róg i trzeci. Formujemy sobie sakieweczkę.
Lekko ją skręcając. Blaszka przygotowana do pieczenia. Piekarnik nagrzany na 250 stopni. Rozsypujemy troszeczkę mąki, żeby nasze ciasto francuskie nam się nie przykleiło. I układamy jedną, jak i drugą sakieweczkę. Tak jak w tym pierwszym przypadku, tak i teraz zwijamy dokładnie naszą rybkę w cieście francuskim. Sakiewka zrobiona, układamy na naszej blaszce i w tym momencie wkładamy do pieca. Mamy czas, szanowni Państwo, żeby zająć się teraz przygotowaniem talerza. Pieczarki nam się, szanowni Państwo, podsmażają. Nam wystarczy zalać je śmietanką kremową 36%. Pamiętajcie, kwaśna to śmietana, słodka to śmietana. I czekamy, aż nam się wszystko dobrze zredukuje. Redukcja to inaczej odciągnięcie od śmietany wody. Posolimy, popieprzymy. Najczęściej stosowane przyprawy w kuchni. Pieczarki dochodzą, odstawiam je na mniejszy płomyk i zajmuję się talerzem. Talerz, szanowni Państwo, musi być stylizowany, żeby nie tylko nam danie smakowało, ale również bardzo ładnie wyglądało. Bierzemy się od sosu żurawinowego. Żurawina na Kaszubach jest najpyszniejsza. A kiedy zbiera się żurawinę? Wtedy, kiedy lekko się przymrozi. Tak samo jak brukselkę. Robimy sobie taki postumencik z naszej żurawinki. I teraz, szanowni Państwo, będziemy układać sobie nasze warzywka. Zaczniemy od pomidora. Jak pomidor, to i ogórek. Jak ogórek, to oczywiście drugi pomidor. Mamy znowu ogóreczek, rzodkieweczka i teraz nasze sałaty. Rukola, również hodowla i uprawa, przepraszam, rukoli odbywa się w naszym regionie. Liście botwinki, kawałek cykorii dla koloru.
Same listki są najsmaczniejsze. Cykorię również można, szanowni Państwo, smażyć. Troszeczkę sałaty. Tym razem sałata czerwona o nazwie radicchio. Sałata dębolistna. Robimy sobie nasz ogródek. Całość lekko aromatyzujemy oliwą truflową i mamy, szanowni Państwo, mały postument. Nasze pieczarki dochodzą. Dochodzi też nasza sakieweczka i za chwilę będziemy układać nasz talerz. Nasza sakiewka się już, szanowni Państwo, upiekła. Trwało to naprawdę chwilę. Proszę zobaczyć, jak pięknie i aromatycznie wygląda. Dzięki temu, że jest mąka, nasze ciasto się nie przykleiło zbyt mocno do blaszki. No i teraz pieczareczki układamy sobie na spód. Układamy naszą sakieweczkę. Dekorujemy na sam koniec kawałkiem ładnego zioła. Tym razem niech będzie to koperek. Całość jeszcze skrapiamy dobrze oliwą. Najlepsi szefowie kuchni podają w daniu obiadowym 25 smaków, a więc podają 25 produktów. Nasza kuchnia jest kuchnią najlepszą nie tylko w kraju, ale i na świecie. Kaszub nie gotuje tylko gęsi, ale potrafi tworzyć też dania z ryby, które tutaj Państwu prezentuję. Życzę Państwu smacznego.